Siemaneczko, z tej strony AgroMati, witam serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj znajdujemy się na mapie Kaminki. Po długiej przerwie wracamy tutaj serią na singlu. Jak wiecie lub nie wiecie, w poprzednim odcinku był film z mapy Rysiowice. Tam was zapytałem, co byście woleli właśnie na tą mapę, troszeczkę na tej mapie powrócić. Na tą mapkę, czy dalej robić te Rysiowice. Troszeczkę osób się odezwało, że może by zobaczyli sobie polskie mniejsze maszyny, tam jest wedle życzenia. Dzisiaj powrócimy sobie z taką serią na singlu na tej mapie. Mam nadzieję, że wam się to oczywiście spodoba. Natomiast zostawcie łapeczkę w górę, jeśli chcecie więcej odcinków z tej mapy. Mamy chyba już pełno i kurczę, już tam chyba nie da się wrzucić nic, dobrze mówię? Nie, mam jeszcze miejsce, coś czemu tu nie chcę. Dobra, już jest w porządku. Dobra. No i tak, lecimy z siewami na pełno i wreszcie rozpoczynamy siewy. Tam więc bez żadnego przedłużania wyjeżdżamy 60 na nasze pole. Chciałem właśnie tak początek nagrać właśnie z uzupełnienia nasion. Moim zdaniem naprawdę fajna rzecz. O Jezu, <laughs> tu jakaś dziura była. Moim zdaniem bardzo fajna rzecz, takie napełnianie nasion, rzadko kto kiedy robi, dużo ludzi też nakrywa na polu. A my sobie zrobimy trasę na pole. Jedziemy na nasze najdalsze pole, można tak powiedzieć. Co tam będziemy siali? Będziemy tam siali raczej owies. Chyba będziemy w sam raz tą owies. Z takiego względu, że tam chyba był jęczmień czy coś w tym stylu, a potrzebujemy dużo słomy, a jak wiecie, po owsie farmingu jest najwięcej tej słomy, tam jest po prostu no będziemy to, a nie co innego. Mapa oczywiście Kaminki, mody powydawane, żeby nie było chwilę 1000 pytań, jaka mapa, po co tak, dlaczego tak. <laughs> Więc tak. Lecimy. Ale poszedł diabeł, poszedł diabeł, ładnie, ładnie. W dzisiejszym odcineczku sądzicie tak widać po miniaturce lub nie widać. Ale raczej dostrzegliście to. Gdzie dwie akcje, będziemy też bronowali, jak widzicie, 30 oraz będziemy siali. Zacznijmy sobie od tych siewów, ponieważ siewów mamy naprawdę sporo do posiania w tym sezonie. No a trzeba to posiać, oczywiście tak i tak. No troszeczkę będziemy czekała pracę poza odcinkami, no bo trzeba będzie resztę tych pól podosiewać, bo wszystkiego na odcinku nie zrobimy. No i co? Powiem tak. Jest taki plan, jeśli chodzi o tą serię i na Rysiowice. Są to obie serie na singlu, jak wiecie, na których sobie po prostu rozmawiamy troszeczkę o kanale. I jak to zrobimy? Zrobimy to tak, bo myślałem, bo kurczę, kilka osób chciało tamtą, kilka tamtą, będziemy robić tak. W tym tygodniu Kaminki, za 2 tygodnie Rysiowice. Raz po prostu będzie, wiecie, raz Kaminki, raz Rysiowice i będzie taka fajna wymiana. Mam nadzieję, że no każdy no, cieszy się z takiego czegoś, bo moim zdaniem no jedno z lepszych rozwiązań, na lepsze chyba bym nie wpadł.
Mówię, no jednak ta Rysiowice były cały, cały czas do przodu, no ale jednak widzę, nie wszyscy lubią takie wielkie maszyny oglądać, to po prostu ta seria nie ma oglądalności, a na Hama nie ma sensu, że tak to mówiąc, cisnąć czymś. Jeśli chodzi o takie informacje na kanale, to sobie też dużo pogadaliśmy w poprzednim odcineczku na kanale, który był z mapy Babrosty, z serii zimowej, tam troszeczkę sobie pomówiliśmy. Ale dzisiaj też pogadałem, bo mamy dzisiaj dużo tematów w sumie, dużo się troszeczkę się zmieniało. Po pierwsze, jak wiecie, skończyliśmy tą serię zimową, tak myślałem, co zamiast tej serii zimowej. Zamiast serii zimowej będzie seria z multi. W poniedziałki będzie seria z Kubą. A w tej środę to kurczę będzie albo na przykład od małego do dużego, albo jakaś seria z widzami z PGR-u nagrywana, coś w tym stylu. Powiem szczerze, od małego do dużego trzeba tą serię się pocisnąć, bo ta seria ma, powiem szczerze, około 30 odcinków jest zaległy do wystawienia. 30 odcinków. No jakieś trzeba kiedyś wystawić. Fajnie byłoby to wystawić jeszcze przed nowym farmingiem. No i raczej pociśniemy z tą serią, a jak będzie odcinek z multi z widzami, to po prostu będzie jednak to multi z widzami, żeby wam to też się nie nudziło. Taki plan jest. Ja wiem, nie każdy może jest fanem kurczę tych wielkich maszyn na Felsbrunn, no ale no ta seria jak jest nagrana, więc nie będzie tych filmów się marnowało. Po prostu trzeba to powystawiać. Mam nadzieję, że mimo to jakoś tam będzie się wam to oglądało. Co do innych tematów, innych spraw na kanale, no to tak. Ja dziękuję za fajne liczbę subskrypcji, naprawdę suby lecą aż, no jestem w szoku, nie wiedziałem, że to tak teraz fajnie ten kanał się wybije. Ja bardzo dziękuję. Zachęcam do zostawiania łapeczki w górę, komentowania filmu, bo to daje zasięgi, a jak wiecie, od poprzedniego filmu wiecie, no zasięgami jest kiepsko. Jak kiepsko z podnośnikiem 60, bo chyba coś nie chce podnosić, coś chyba tam szwankuje. Chyba jakiegoś focha mi się wydaje, że ma, no niestety tak bywa, trudno. Dobra. No i co? Jak wiecie, mamy teraz no przerwę. Mamy teraz oczywiście przerwę. To ala feryjną, świąteczną, jak zwał, tak zwał. No i co dalej? Czy mam jakiś, nie wiem, specjał z tej okazji i tak dalej? Powiem szczerze, nie. Na pewno mam te codzienne live, bo to jednak fajnie się przyjęło na tym kanale. Codziennie robimy live'a, poza stopę w górę jest i bardzo dziękuję, bo mówię, live się wam podobają. Dziękuję każdemu, kto też oczywiście na tych live'ach przybywa. Czy coś na kanale będzie jakiegoś takiego innego z tej okazji? Powiem szczerze, raczej nie. Na pewno się wróci ten Euro Truck w kolejnym tygodniu na kanał wleci, bo nagrałem go już miesiąc temu i kurczę, dalej go nie wstawiłem, a potem gdzieś będzie zalegał i będzie masakra.
Powiem szczerze, tak, też mam teraz badania jakby na prawo jazdy, bo trzeba zrobić kartę kursanta, no i zobaczymy. I jest troszeczkę zabawy z tym niestety, bo kiedyś trzeba robić kartę kursanta, trzeba to zrobić, się zgłosić w ogóle do starostwa. No jest cyrk z tym. Dlatego też właśnie mówię, nie wiem jak to będzie z czasem, bo wiadomo jak zacznę chodzić na te już, na te, wiecie, na te wykłady, na te wszystkie rzeczy. Na pewno nie będzie tyle tego czasu na tą YouTube, że tak to mówię, ale te codzienne live i odcinki będą tak i tak, bo one są nagrane na zapas, to tam właśnie z tym jakiejś katastrofy no nie będzie, bo no nie ma być nawet skąd, tak szczerze powiedziawszy. Ogólnie będziemy na tej mapie robili za niedługo remont 60. Mat, jaki remont? To 60 w dobrym stanie, tak, wiemy, 60 w dobrym stanie. A będziemy wymieniali kabinę z puszki na inną, będzie naprawdę fajny, fajny odcineczek, mam mega, mega pomysł. Będzie to raczej nagle i nie wiem, czy troszeczkę może nie przemalujemy, jakiegoś nowego tura damy, żeby po prostu 60 to się nie nudziła, bo no te 60 już nie ukrywając, no trochę gram i kurczę, no nie chciałbym, żeby mi się ten traktor jakiś znudził. A ogólnie sobie te znaczniki złożę, bo powiem szczerze, fajnie, fajnie, jakbym oczywiście też było ok. Aha, nie mogę tak. Ale okej, dobra. Nie będziemy tych znaczników po prostu używali, bo powiem szczerze, no w takim małym kawałku te znaczniki po prostu gorzej robią niż, że tak to ujmę, dają jakieś korzyści. Coś u mnie się nie tak. Albo z klawiaturą, nie wiem, klikam trzy razy na ten przycisk, a to coś się nie włącza. Chyba mnie dzisiaj ta mnie coś nie lubi. <laughs> Bo no taka kwestia, jeśli chodzi o to wszystko, więc mówię, no takie informacje, po prostu chcę was poinformować o tym. Jak to będzie wyglądało. Odnośnie też nowych serii na multi na razie nie będzie, bo nie ma sensu, jak nie są stare wystawione. Też troszeczkę ludzi mnie pytało, daję linki do modu i w ogóle, powiem szczerze, taki poruszymy temat. Dużo ludzi myśli, że robię mody. Proszę państwa, nie robię modów. Bo już nieraz mi ktoś pisze, jak zrobić moda, zrób mi moda. Ja nie umiem robić modów. Mapy umiem, modów w życiu, po prostu nie piszę takich dupereli, no bo mówię, nie robię takich modów, po prostu no ja się na tym nie znam, no nic wam takiego nie wykombinuję, a wy kurde piszecie o tak, jakbym był, nie wiadomo, jakimś twórcą, nie wiem, Kaftanem, Ariksonem, po prostu takich rzeczy nie umiem, tam więc no po prostu wolę powiedzieć, bo no mam powoli dojść do komentarzy, no bo ja rozumiem, spytać raz, ale to masakra. No ale cóż, tak to, o Jezu, wlecieliśmy w owiec tam tego sąsiadowi, za chwilę chyba wleci z siekierą na mnie. Ogólnie no, chciałem tej serii też jakiś trochę nowy klimat nadać, bo no dawno na tej serii nie byliśmy, też nie każdą serię pamiętam, no seria też nie ma nazwy właśnie, to jest dziwne, że seria ma tyle już miesięcy, a nie ma nazwy, więc jeżeli macie jakieś fajne, kreatywne nazwy, napiszcie w komentarzu, by tą serię nazwać, bo jednak to jest taka seria na singlu, ale fajne zdjęcie. Też nie wiem, jak ta miniaturka będzie, bo tak kurczę, chciałem bardzo robić z dwóch zdjęć, bo jednak mamy dzisiaj dwie akcje, chociaż no, czy ja wiem, czy lepiej nie wygląda bez jednego, no zobaczymy, to się okaże.
No i ogólnie no święta, święta i po świętach, wiecie, szybko to, że tak to ujmę, przeleciało. Też dostawałem kilka pytań odnośnie gry z widzami na Sylwestra. Powiem szczerze, jak nie będę miał jakichś żadnych planów, to okej, chociaż nie wiadomo jak to będzie, bo wiadomo na tym Sylwestrze w tym roku jest wszystko dziwnie. Jak będę siedział w domu, to może grę z widzami sobie odpalimy, jednak na Sylwestra, bo tam kilka osób miało taki pomysł, ja tak powiedziano, kurczę, wątpię, że to się uda, ale zobaczymy, jak będę w domu, to coś tam będzie wolno ogarnąć, no dlaczego by nie, po prostu no, dlaczego by nie, dobra. Czy to jakiś tylko umiaka dosiemy, to będzie raczej tyle z tych siewów, no nie ma co to na chama więcej siać. No pole zostało posiane, no i zobaczymy jak to tam po Poznaniaku. Mówię, nie spodziewałem się jakiegoś mega, mega czegoś, no ale dobra. No i mówię, naprawdę fajny pomysł właśnie z tą 60, że ją po prostu fajnie, fajnie wyremontować, tak. Czy wyremontować, może na przykład jakiś turczy sekcyjny dodać, jakąś kabinę zmienić z puszki na naglaka. Myślę, że był bardzo fajny odcineczek i wam się to spodobało. Więc no mówię, napiszcie w komentarzu, co sądzicie, czy tą 60 remontujemy, czy nie, chociaż no, z tą puszką ładnie wygląda, ale wiadomo jak to jest z puszką. Więc no zobaczymy. No i lecimy. To pole w poprzednim odcineczku talerzowaliśmy, dlatego dzisiaj nie będziemy go siali, bo nie chcę no dwa razy z rzędu na tej serii, na odcinkach robić tego samego pola. Ogólnie dużo pewnie ludzi pisze mi Matis, aktualizacja tej mapy, ja wiem o tym, ale nie będę pobierał, ponieważ mapę edytowałem w Rush Editorze i potem powalałoby błędy. Tam więc no zostawię tak, tak jest. No i co, kupiliśmy nowe pole. Jak pamiętacie, to pole było od sąsiada naszego. Sąsiad stwierdził, że kurczę, ma tak to daleko, nie ma sensu jeździć, a mamy to pole obok kurówek, tam po prostu pole sobie kupiłem. No zostało tylko 2,5 tysiąca, no trudno. Mamy kredyt, bo już coś nie pamiętam. Nie, bez kredytu udało się kupić, więc fajnie. Mówicie to z wapna, stwierdziłem, że to po prostu sobie zbronujemy, że jakoś tak ala to wymieszać. Wiecie, czeska w akcji, troszeczkę sobie do tego porobimy. Co w kolejnym odcineczku? W kolejnym odcineczku raczej zrobimy, nie wiem, nawozy, opryski i siewy kukurydzy. Wszystko w jednym, no bo powiem szczerze, jakiejś to innej czynności zbyt to nie ma, no chyba zrobimy, nie wiem, przykład opryski, tak, te zdejmowanie kabiny i wiecie, nową kabinę, a na przykład kiedyś jeszcze zrobimy, nie wiem, siew kukurydzy, taki sam odcinek, no zobaczymy. Zobaczymy jak to będzie. No coś w tym stylu bym chciał zrobić po prostu, to jest jakby taki pierwszy ala odcinek wiosny, wiem, to jest bez mod season, ale ogólnie mam jakby taką wiosnę. No i powiem szczerze, no chciałbym zasiać wszystkie pola, po zasięgu posiać wszystkie pola, oprócz tego co mam siać po prostu kukurydzą. Co dalej?
Potem byśmy zrobili jakieś sianokosy, albo sianokiszonkę jakoś tam, wiecie, byśmy wynajęli prasę, bo nie mamy do okrągłych bel. No i potem zaś żniwa, no bo kurczę, no nie ma na tej mapie robić, nie robić 3 odcinków z samych siewów, no bo trochę by było nudne, a na tej mapie no wiosną nie ma jakichś innych lepszych czynności, jeżeli mamy mało puli, tylko dwa traktory, więc no nic tutaj lepszego na te odcinki, no raczej nie wymyślę, więc po prostu no, że tak to ujmę, tak to chyba zrobimy. Czyli jeszcze chyba dwa odcinki właśnie z tej wiosny, a potem już ruszymy z kopyta w lato. Też dawno tutaj nie grałem tej serii, nie pamiętam jakie mieliśmy to plany, co mieliśmy kupić w pierwszej kolejności, nie mam pojęcia. Na pewno by się przydał jakiś większy traktor, jakieś większe maszyny powoli, no ale niestety jak wiecie, nie mam pieniędzy, jesteśmy biedni. I jeszcze na pewno zrobimy odcineczek z tego, z karmienia krów. Ale to wolno zrobić kiedy się chce, nawet tam z tym to jakoś nie będzie, kurczę, tragedii. To wiadomo, nas może być jutro, <laughs> znaczy jutro, no nas może być, wiecie, w lato, w jesień. W sumie mamy już wszystkie artykuły tych krów, więc to też wolno było zrobić, ale jak wiecie, nie mam paszowozu. Nie wiem, czy tego paszowozu wgrałem, zobaczę, może go wgram, a jak nie, to nie pokażę. Jest taki fajny mały paszowóz znalazłem ostatnio, tutaj czeski był idealny. O! To. Ten paszowóz znaczy kupimy, weźmiemy chyba kredyt 30 tysięcy i właśnie taki paszowóz sobie zakupimy. No bo żadnego nie mamy, a ten jest taki najmniejszy i chyba by najbardziej na tą mapę pasował. Możecie też oczywiście napisać, co sądzicie, moim zdaniem na pewno był ok. Taki fajny paszowóz byśmy sobie tutaj zakupili, no i by chodziłoby, no bo innego wyjścia by nie miało. <laughs> No tak to chyba raczej zrobimy, no bo nie, po prostu nie mam innego pomysłu, nie? Teraz nie wiem, czy siać dwa pola kukurydzy, czy nie. Myślałem siać to pole kukurydzy, które to zboronuje i to za gospem, że to po prostu było wszystko w kukurydzy, ale zaś no tylko, czy tylko dwa pola owsu, bo dwa pola owsu, czy nam wystarczą. Plus łąka, no tego się boję. No ale też kiszonki, no powiem szczerze, porównując z tym polem, gdzie była kiszonka, gdzie tam talerzówkę, czyli tutaj, to pole ma dość kawałek. I moim zdaniem, no jedno z tych dwóch, co mamy teraz, będzie za mało i dlatego po prostu wolałbym chyba te dwa pola po prostu oprzeć kiszonką, najwyżej, no będzie więcej, a no wiecie, te kiszonki z tamtego pola też dużo nie było. A jednak no tak, kiszonka z kukurydzy bardzo wartościową, paszą jedną z lepszych. To chyba tak zrobimy. No to tak po prostu wyjdzie, no i co, no trudno. <laughs> To dużo ludzi pisałoby mi, Maty, czy są lepsze wydane. Wiem, że są lepsze, ale nie wiem, czy jest sens, bo za wszystko wymienia, tu coś robić, to kurczę, jest więcej potem roboty niż jakiegoś pożytku, no bo tylko jest zmiana 30, która mało czym się różni. No i co? Dzisiaj było tyle. Jeżeli odcinek się spodobał, stawcie łapeczkę w górę. Do kolejnego odcinka, na razie, cześć.